Hejka kochani, słuchajcie, dzisiaj będę chciała Wam pokazać, jak narzucić oczka taką niemiecką metodą oczek przekręconych albo starą norweską metodą. To jest bardzo prosta metoda i bardzo podobna do tej, co ostatnio Wam pokazywałam, czyli do long tail cast on, czyli tą, którą każdy znają. Ta też jest bardzo w porządku, bardzo fajna. Zobaczcie, tutaj moje oczka są takie całkiem elastyczne. Jeżeli Wasze takie elastyczne nie są, to oczywiście oglądajcie film do końca. Tam pokazuję Wam, co zrobić, aby właśnie te oczka były takie elastyczne. Ok, słuchajcie, rozpoczynamy. Słuchajcie, ta metoda nabierania oczek to jest taka metoda, która potrzebuje końcóweczki naszej, czyli ona nie idzie z kłębka, tylko z końcóweczki naszej. Także musimy sobie tutaj obliczyć, ile tej końcówki nam jest potrzebne na ten koniec tutaj, żeby nie było tak, że po prostu nabierzecie sobie za dużo lub za mało, ok? Tutaj takim małym tipem jest coś takiego, że możecie sobie, zobaczcie, przyłożyć swoją nitkę do drutu i okręcić ją 10 razy, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I to jest Waszych 10 oczek. Zobaczcie, ściągamy sobie te oczka, trzymamy tutaj, ściągamy sobie te oczka, to jest moich 10 oczek. No i przyjmijmy, że tam potrzebujecie ich 30, no to tutaj mamy 10, tutaj mamy 20 i 30, ok? I tyle powinno nam wystarczyć na te 30 oczek. Ja oczywiście 30 oczek Wam nie będę pokazywała, tylko tam kawałek. Chodzi tutaj tylko o to, żeby Wam pokazać, jak to zrobić. Słuchajcie, każdy sposób nabierania oczek ja rozpoczynam w ten sam sposób, czyli rozpoczynam moją pętelką i to wygląda w taki sposób, że tę końcówkę przekładam tutaj z tyłu, łapię, zobaczcie, i przeciągam ją tutaj i powstaje mi taka pętelka. Wkładam sobie mój drut, zaciągam i teraz zobaczcie. Łapię nitkę w ten sposób. Tutaj jest nitka, która jest końcówką, a tutaj jest nitka, która prowadzi do kłębka, ok? I teraz zobaczcie, jak łapię. W ten sposób. Ok, pokazuję jeszcze raz.
W ten sposób. I teraz zobaczcie. Drut przechodzi tutaj pod naszą pętelką. Wchodzi tutaj w tą pętelkę tak jakby od góry. Zobaczcie, tutaj zakręca, łapie tą nitkę i dopiero wtedy przechodzi przez pętelkę i mamy oczko. Jest to trochę zagmatwane, ale zobaczcie jeszcze raz. Drut przechodzi tutaj pod tą pętlą, wchodzi tutaj w tą pętelkę od góry i teraz przeciąga tą nitkę stąd przez tą pętelkę. Jeszcze raz. Drut pod tą pętelką, wchodzi w pętelkę od góry i przeciąga nitkę i mamy oczko. W ten sposób nabieramy sobie nasze oczka. Tutaj na końcu oczywiście zaciskamy, dociągamy, żeby wszystko dobrze, fajnie wyszło. W ten sposób. Zobaczcie, tak to wygląda. Ok. I teraz słuchajcie. Ja to Wam mówiłam przy ostatnim filmie, ale powiem Wam to też tutaj. Moim takim spoko tipem jest to, aby nabierać te oczka na dwa druty. Dzięki temu ten początek będzie bardzo mocno elastyczny. Zobaczcie, bierzecie sobie dwa druty, zaciągacie i robicie dokładnie to samo, tylko korzystając z dwóch drutów równocześnie. Zobaczcie, w ten sposób. Jestem osobą, która dosyć mocno zaciska tutaj te oczka na drucie, a to jest bardzo fajny sposób, żeby coś takiego, bardzo fajny sposób, żeby ta robótka na samym początku była mocno elastyczna. Ja dodatkowo jeszcze Wam zdradzę, że ostatnio jeden rząd przerabiam również oczkami prawymi, czyli same oczka prawe, czyli najpierw narzucam oczka, później same oczka prawe i dopiero później ściągacz czy coś. Zobaczcie, tak to wygląda. I zobaczcie, co my teraz robimy. Teraz wyciągamy sobie nasz drut, jeden, ok. I przerabiamy nasze oczka tutaj normalnie, w ten sposób.
Ok. I tak to, zobaczcie, wygląda. Jest to całkiem spoko elastyczne, zobaczcie, ponieważ to jest przez to o wiele więcej miejsca, jak właśnie użyje się dwóch drutów równocześnie. Tak więc tak to wygląda.